Zaczynamy. Zaczynamy. Uwaga. Już?
Tak.
Dzień dobry Państwu. Właśnie dzisiaj mamy imieniny Sławomira. I zobaczcie, wszyscy przyszli do mnie z prezentami. O, proszę bardzo, czekam.
No, wszystkiego Zdrowia, szczęścia, pomyślności i radości.
O, teściowa przyszła. I miłości.
No też, proszę bardzo.
Dziękuję za tą córkę.
Tak.
Teściowa. A ty? Ojciec Mateusz. Czekaj, nie przeszkadzaj! Hej!
Nie przeszkadzaj.
Teraz jest film nakręcany.
No ja wiem, no.
To no po kolei.
No ale to chcę, wiesz
Wszystkiego naj, naj na tej nowej drodze życia, prawda?
Zaraz.
I, i, i co tobie życzę?
To jest Jacek z Gdyni.
Tak jest, z Gdyni.
No, mój kumpel.
E, słuchaj, Dużo, dużo...
Żeśmy studiowali razem, pamiętasz?
Tak jest, tak, no wyższą uczelnię.
Tak, skończyliśmy.
e, życzę, życzę tobie przede wszystkim zdrowia.
Panie doktorze. Zdrowia.
No, czerwony korsarzu, tak?
Ahoj!
Ahoj!
No, dziękuję.
prawda, szefie mórz.
Dobra.
Wszystkiego naj, naj.
Dziękuję, kamracie. Cienki jakiś jesteś.
Cienki, cienki.
Cienki. A ten jest, ten jest cienki. No dobra.
Kwiatuszek, proszę bardzo.
My razem tutaj będzie,
Aleluja, ale, ale bali. Ale bali.
będzie przemowa tutaj.
No słucham, słucham.
A tu prezent.
To mów, mów, mów.
A tu prezent.
Proszę o ciszę.
Tu jest mówca.
Mów, mów.
Z racji twojego nowego domku tu jest prezent.
Aha, tutaj pościele tam.
Przys, przystosowany do nowego domu.
Bielizna pościelowa, rozumiem.
Masz
Dobra, dziękuję. Trzymaj się, kamracie.
Wszystkiego dobrego.
A tobie?
Ja się dołączam.
Buźka.
Tak.
Maluszka. Cześć.
I proszę. No. Szczęście, tak jak na weselu, proszę bardzo.
O, o, la, la, la. To już było wesele. Dobra, następny proszę. A, Gracja. Cześć, Gracja.
Prezencik. Buzię daję.
Buzi da, a tu? No, dobra, a teraz?
I prezencik.
Prezencik. Dobra, dziękuję bardzo. Aha, pudełeczko, dobra. Dziękujemy. To następny proszę. Następny proszę. Proszę, następny.
Bo tam się parasol
Wszystkiego najlepszego.
Najlepszego.
Zdrowia.
Zdrowia, zdrowia, pomyślności, dużo radości.
I szczęścia w nowym domu.
I w nowym, z nową żoną.
No, żoną.
Z nową żoną. No bo jakaś butelczyna pewnie, no to teraz zobaczymy, co to jest, cholera. Jakoś. O, taka butelczyna. Uuu. Nie wiem, jakieś niemieckie coś, nie wiem, co to jest. Dobra, co jeszcze mamy? A, admirał. Panie admiralu.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia tutaj w tymże domku.
W tym domu.
Tak.
W tym domu nie straszy.
Oby wam się tu szczęściło, wiodło.
Na tym okręcie.
I to było... Oby to było wszystko szczęściem i to, co najpiękniejsze w życiu, ja tego życzę.
Bóg zapłać!
Od, od mojej żony też.
Bóg zapłać, admirale! Kochany mój admirale! Admirał Klimecki, dziewięćdziesiąt cztery lata już, cholera, żyje jeszcze. Następna butelka.
Oj, coś
O, Wilpel. Proszę bardzo, czego tu nie dają. Proszę, następny proszę.
Masz takie piśmienne.
To, to takie piśmienne, to. Bo to redaktor to piśmienne mi dał, no. Coś tamtego. No dobra, nieważne. Cześć.
Zdrówka i
Dziękuję, buźka.
Panie, to jest tu u was.
No.
Słoniu, łysy Pana Boga.
Kto jeszcze jest? Kto jeszcze? Aha, so, żona moja. Żona na końcu? No cześć.
Powinna być pierwsza.
No żona to na końcu. Ale my się dogadamy. Ostatni bywają pierwszymi, nie?
Powolutku z flaszkami, proszę.
Dobra. To jakieś gacie mi dała. Aha, no, nowe gacie.
I, a, ja życzę najlepszego, co tylko może być, rozwoju domku, rozwoju osobistego, no i, i w ogóle miłości i szczęścia.
A to? Cześć Barbara. Już myślałem, że rozwodu. Rozwoju. Aha, rozwoju. No dobra. Super.
I tutaj taki, no, oj, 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 i taki załącznik malutki, taki do, do wypicia.
Dziękuję. Załącznik, co to załącznik? Aha!
Nie, tu mam.
O, Golden Room! O, obiecała i dała, no popatrz.
No, obiecała i dała.
Przyniosła. O kurde, dobra, jest. Ktoś jeszcze jest?
Żelazna ręka tu życzy
Bo ja to
Mój adiutant, <laughs> a ty żelazna ręka.
Sławomirowi
Aha, ała, moja ręka. No to żelazna ręka, no.
sławy. O, proszę, konkurentka twoje te.
Co masz, co masz? O Jezus Maria, taką małą miniaturową mam, a teraz mam wielką. Teraz to ja będę miał kobieta, kobiet w domu. Ha, ha, ha. Ładna, ładna.
No i ten piesek, nie?
To jest Mona Lisa? Nie, to jest łasiczka.
Łasiczka.
Dama z łasiczką.
Dama z łasiczką.
Dama z łasiczką, proszę bardzo, proszę pokazać. No, fajne.
Dobra.
Dziękuję. To powiesimy na, pło na płocie, na tym, na, na ścianie.
Jeszcze raz tu. Jeszcze raz tu.
Na ścianie. A to jakieś...
Słodkości.
No co, ty, ty, taka słodka dziewczyna jesteś? Dawaj buzi. No, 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 proszę bardzo. Ktoś jeszcze jest? Chętny? Jeszcze ktoś? A muzyk ty zagrasz w prezencie. To muzykę. No graj już.
Dobra, ale teraz jeszcze momencik. Najpierw życzenia się złożę, jak nie, jak mam tylko muzykę, bo nie wziąłem nic więcej tutaj dla ciebie, to wystarczy.
Życzenia złóż. Ale to wystarczy. Ty wystarczy, to jest, to, to jest właśnie ta artystyczna rola twoja.
Słuchaj, życzę tobie, mimo że już masz swoje lata, że, że, żeby tutaj biegało dookoła te, tego domku siedmioro dzieci twoich, tak?
Pokaż tego dużego.
Twoich gości.
Siedmiu krasnoludków!
Siedmiu dzieci, siedmiu dzieci.
<laughs> Siedmiu krasnoludków!
I żeby, żeby, i żeby, żeby to poszło szybko, to życzę tobie, żebyś miał siedmioraczki, bo wtedy będziesz miał dofinansowanie lepsze.
Ja bym chciał... A, a, a to jest dobry pomysł, siedmioraczki to za jednym strzałem leci.
No.
Jest na raz z armaty i cześć.
Jest.
No, no dobra, to zagraj piękny cyganie. Wszyscy już to proszę odejść, bo teraz muzyk będzie grał w prezencie.